Cześć, dzisiaj specjalny gość, e, tata, Erwin z Tatologii, który pomoże nam e, zastanowić się, jaką zabawkę kupić dla dzieci w wieku przedszkolnym, czyli tak trzy sześć lat.
Witam. trzy sześć lat, przedszkolaki.
No, przedszkolaki, tak. Wdzięczny bardzo. Ja, ja mam przedszkolaka, ty też masz przedszkolaka?
Ja mam przedszkolaka.
Tak, przedszkolaki są
Więc charakterystyczne. Nie, super, bo przedszkolak jest już takim dzieckiem, że ma swój charakter, osobowość i trzeba chwilę się dłużej zastanowić, żeby sprawić mu frajdę, co mu kupić, żeby było zgodne z jego zainteresowaniami, no i przede wszystkim potrzebami.
zdecydowanie. Tak.
Także przekrój, przekrój mamy dość szeroki. Myślę, że to jest najpełniejsza teraz część rynku zabawek, więc myślę, że jest najwięcej rzeczy w tej chwili.
Tak? trzy sześć, tak myślisz? Hmm. A może to wynika z tego, że te dzieci są e, zazwyczaj bardzo ciekawe świata? E, bo ten...
Jeszcze, tak, jeszcze nie poszły do szkoły.
Skończyliśmy już bunt dwulatka, który ja uważam, że nie istnieje, bo zaczyna się w wieku dwóch lat, a zazwyczaj kończy się w wieku osiemnastu.
No, nawet później, także...
Więc e, albo później, albo w momencie wyprowadzki, albo też, albo też się kontynuuje na, na innej płaszczyźnie. No dobra, powiedz mi tak, e, jakie ty zabawki lubisz?
Ja?
No i, i, twoje, i twoje dzieci.
Ciche, nieświecące. Ciche, nieświecące i tak może od prawej strony duże.
Mhm. O, no to dobra, co to jest?
Zacz, zacz, zacznijmy od tego. To jest, z tego co widziałem, to jest szybko rozstawialna trampolina, zamienialna po przewróceniu do góry nogami w basen z kulkami.
No. Ale czad, co? No. Ale czad. Czyli trzylatek może się bawić w basenie z kulkami?
Ja bym to kupił nawet dwulatkowi, powiem Ci szczerze.
Nie, no jasne. A sześciolatek może już śmigać na mini trampolinie, co?
Ale tak. Na trampolinie myślę, że ta zabawka jest super w okresie świątecznym, ponieważ już zaczęliśmy, mamy taką mocną inaugurację sezonu smogowego, że jest strach nieraz z dzieckiem wyjść na plac zabaw czy na dwór, a taka zabawka pozwoli wyhasać się takiemu dziecku, żebyśmy mieli po prostu łatwiej w domu, bo nie ma nic gorszego niż wyhasany przedszkolak, więc ja bym szedł w trampolinę.
Super. Aha. Mhm.
Trampolina ma też dużo plusów z rozwoju motorycznego, jednak poczu- poczucie równowagi i tak dalej.
Okej.
To jest jakoś, jak, tak jak patrzę, mój zdecydowany faworyt, jeśli nie chcemy.
Faworyt? Dobra, ty, poczekaj, ty kulki, a ja lubię, y, ja wiem, będziesz zaraz krzyczał, że świeci i śpiewa, ale posłuchajcie, to jest magia. To jest króliczek Alilo. Znasz króliczka Alilo?
Na szczęście nie.
Poznajcie się, Erwin, króliczek Alilo, Alilo, y, tak.
Świecąco grający zapewne.
Patrz, Alilo, cicho, on ma kilka funkcji. Alilo jest lampką nocną, zobacz jak ładnie mu uszki świecą.
Mhm.
Alilo można gryźć, bo to jest w stu procentach bezpieczne. I teraz tak, ale jest tak zabezpieczony tutaj, że nawet jak ta ślinka tam w ogóle leci po tym Alilo, to nie dojdzie do żadnego zwarcia i jakby spokojnie dziecko może sobie używać jako gryzaka.
Silikon?
Ale teraz patrz. Poczekaj, nie w tą stronę. Dajmy mu chwilę. Alilo.
Ale posłuchaj, są tu jakieś wgrane melodyjki, ale tak naprawdę główną zaletą Alilo jest to, ma oczywiście biały szum, wyłączmy go może teraz, żeby nam nie, nie, że tak powiem...
Okej. Czyli robi za misia szumisia przy okazji? Szumi.
Tak, ma biały szum, wiesz co, ma jakieś wgrane bajki, ale też możesz wgrać swoje bajki, czyli na przykład jak opowiadasz synom bajki przed snem, ja swoim opowiadam, po prostu kosmos, moje dzieci mają tak w ogóle takie pomysły na bajki, że to się... Więc nagrywasz takiemu dziecku swoim głosem tak naprawdę jakąś tam opowiastkę i możesz mu wieczorem odtwarzać tą, tą...
Okej, czyli zapisuję jakąś, jakąś M P trójkę i...
Tak, dokładnie. Jest super do nauki języka angielskiego, jest super do, do powtarzania, do śpiewania, do, do opieki i tak dalej. Ma akumulator i w ogóle tak szybko się nie, nie wyczerpuje, więc też jakby nie masz takiej obawy, że na przykład, wiesz, te baterie, które wiadomo jak działają, po prostu za chwilę się wyłączą. Więc ja myślę, że króliczek Alilo jest naprawdę wielofunkcyjny i fajny.
Ten tylko zobaczył już jako dociekliwy ojciec, jak się ładuje tą baterię. A, jest port mini, mikro U S B, więc może zapewne działać zasilanie.
No. Jest. Tak.
Szkoda, że trzeba go położyć wtedy, ale no jeśli ma biały szum, tak jak mówisz, i jeśli można nagrać coś własnego, no to okej, to, to kupuję.
Bajki. Ale patrz, jeden króliczek Alilo, a zobacz ile funkcji. Świeci, gra, śpiewa, uczy,
Szumi. <laughs>
szumi, szumi yy, i, i służy jako gryzak.
Okej.
No, przekonałam Cię?
To, tak, no i, i ma użyteczne funkcje, których wiele zabawek nie ma, więc wybieraj.
Dobra. Dobra, no to teraz wybieraj.
Mi się podoba to, bo jest duże i to jest fajny prezent, myślę, zwłaszcza nie dla swojego <laughs> dziecka, tylko na przykład od rodziny.
Mhm. Mhm.
Dla dzieci dużo podróżujących, ponieważ często podróż dla dziecka jest dużym stresem i możliwość przygotowania się przez dziecko, że ono sobie zapakuje, bo to jest, widzę, że to jest skrzyżowanie jeździka, na którym siada okrakiem z walizką podróżną.
Mhm. Tak. Aha. Aha. Tak. Dokładnie.
Więc jeśli dziecko może na podróż samo się spakować, ma takie poczucie, że ważności, wie, że jedzie w podróż, co może zrobić.
Zgadza się.
I to, że ma funkcję jeździka, to dla mnie ważniejsza jest funkcja siedzika, że nieraz, nie wiem, na lotnisku, w jakimś transporcie autokarowym biegniesz czy coś i dziecko ma swoją walizkę, o którą się troszczy, ale może też usiąść i przycupnąć, kiedy czekacie na boarding na lotnisku, czy kiedy czekacie na jakiś samolot.
Tak. Tak biegniesz z tym dzieckiem, z tymi wszystkimi torbami, co? Tak. Mhm. Mhm. Zgadza się.
Absolutnie, absolutnie to kupuję. Jest to bardzo lekkie, plastik wygląda na bardzo mocny, udarowy, więc generalnie dla podróżujących dzieci coś takiego, żeby mieć taką swoją własną przestrzeń ze swoimi ulubionymi zabawkami, naprawdę bezpieczeństwo, plus zawsze można bezpiecznie gdzieś usiąść.
Solidny. Tak. Mhm. Tak. No i przepraszam Was bardzo, ale w ogóle zobaczcie, mamy. To jest jednorożec. To jest spełnienie marzeń wszystkich dziewczynek.
Jednorożec.
Czyli powinien być jeszcze samochód wyścigowy dla Runy.
Są.
Okej, nie wiedziałem.
Są. Tranki ma w ogóle tak super modele, no, jakiś strażak sam, autka i tak dalej. No ale proszę Cię, dziewczynki, my nie mamy dziewczynek, ale ja wiem, ja mam zaprzyjaźnione dziewczynki. Jednorożce i Frozen, przybywajcie.
Tak, to, ale to jest kompleks mamy zawsze z chłopcami, że nie ma tej dziewczynki i ta ilość zabawek fajnych jest ograniczona dla was.
No. Dobra. Nie, niechaj będzie. Ja... Y...
Ale już mieliśmy króliczka, mieliśmy jednorożca.
Mieliśmy króliczka, mieliśmy jednorożca, a ja Ci pokażę coś. Tu jest akurat y, wersja, w ogóle hit absolutny na naszym sklepie, e, ale też w, w ogóle linki do tych wszystkich produktów znajdziecie w naszym sklepie. Jak zobaczycie w komentarzach, to te wszystkie produkty znajdziecie. Będziemy również wdzięczni za subskrypcje, za lajki, za komentarze, co Wam się podoba, co nie. Magnetic Book. Znasz takie rzeczy? Znasz takie cuda?
Znam, znam, używam sporo takich rzeczy.
Ja też.
To jest
No, zobaczcie. Nasza Julka z biura się zakochała. Julka ma trochę ponad dwadzieścia, a jeszcze jest poniżej trzydziestki. Julciu? Julcia powiedziała, że sama by sobie taki kupiła.
trzy do trzydziestu, by powiedziała.
No nie? Czy, czy w ogóle polecany prezent dla starszych i młodszych? Totalnie Magnetic Book, czyli coś, co zrobiło absolutną rewolucję na rynku, czyli opowiadamy sobie historyjki. Zobacz, tu jest taka dziewczynka, ona sobie zmienia głowy, możesz sobie układać jak chcesz. Teraz jest, yy, teraz jest, zaraz może być zima, zobacz, gdzieś tutaj łepek bałwanka mi zginął, nieważne, patrz, ale zmieniasz sobie klimat, a leci mi.
Nie no, jest, jest, jest set letni, jest set zimowy.
Tak. Tutaj jest, tak.
Na pewno daje to jakąś możliwość kreacji, interakcji. Fajne, bo to tak jakby odwróciło, dla mnie to jest taki odwrócony schemat czegoś, co najpierw było częściej spotykane w grach, na przykład na komórkach czy na tabletach.
Aha.
Tutaj zostało przeswitchowane i przeniesione do świata fizycznego, dlatego to kupuję. Ilość jest, jest sto piętnaście magnesów, więc ilość, ilość historii do wymyślenia, do opowiedzenia.
Sporo, co? Tak.
To jest na pewno zabawka, przez to, że jest to magnetyczne, dla mnie to jest zabawka podróżna, czyli na podróż samochodem, czy pociągiem, czy samolotem.
Zgadza się. Mega. Mhm.
Zabrałbym to, ponieważ łatwo to zgromadzić w jednym miejscu.
Super. Ale zobacz też w ogóle jaka ładna. Ale jeszcze jedna, estetyczna, ale jeszcze jest jedna rzecz.
Estetyczna, fakt.
Tutaj w ogóle są cztery pory roku, ale tych opcji jest dużo. Nie wiem, dla dziewczynek dziewczynka się ubiera, chłopiec się ubiera i tak dalej. Natomiast coś, na co ja nie wpadłam, a dzisiaj też Julcia mi podpowiedziała, słuchaj, to są magnesy, przecież to możesz później do lodówki przyklejać.
No na lodówce możesz robić.
Lodówka, w ogóle, wiesz, te tablice takie, które często mają dzieci, dwustronne, prawda?
Czy, czy ściany magnetyczne w domu coraz więcej osób ma, więc
Ściany magnetyczne, więc w ogóle słuchajcie, zastosowań, to, to może być wersja podróżna, a później z magnesami, co ci wyobraźnia, tak, co ci wyobraźnia przyniesie.
hulaj dusza.
Dobra, Magnetic Book, polecamy i w bardzo dobrej cenie. Ale jak mówimy, bo był króliczek Alilo, a to jest, yy, to jest Alilo w trochę innej wersji, bo są klocki.
To nie wiem.
Mam lubi.
To jest ten, ten sam królik, tylko że obudowany klockami, czyli...
Tak.
Dobra, klocki zapewne magnetyczne.
Mm, no. <laughs> A ty się, mówię, że lubisz się bawić klockami.
Tylko...
Ej. A do...
Słyszałeś to? Ale czad.
Ruch, ruchomy magnes.
To trochę, wiesz co, ale to trochę klocki magnetyczne dla s-, takich młodszych dzieci chyba bym powiedziała. Czy na pewno?
Na, na pewno. Myślę, że tak.
Ja myślę, że tak właśnie ten sześciolatek to tak maks, nie?
Wiesz? Nie, myślę, że cztery, cztery, pięć jest górną granicą tych klocków, widzę.
Trzy, cztery, no. O, ja zbudowałam C.
Wiesz, no później...
C.
Ja prawie mam znaczek Commodore.
No, fajne, co? Ale świetne.
Właśnie patrzę, czy, czy da się to połączyć, widzę, w jakiś pojazd. Da się to rozsypać jednym ruchem.
Mm, da się rozsypać, nie, nie.
Okej, ma, pod, ma podwozia magnetyczne łączone w różnych konfiguracjach, więc tak, jest.
Tak. Mhm. Ale w ogóle jaki jest fajny ten odgłos takiego klikania, co?
Wiesz co, ten luźno magnes jest uwięziony, stąd jest to.
Super. Mhm. Super. E, czyli taka klocki magnetyczne w ogóle przeżywają w tej chwili wielki boom, e, i w ogóle jest całe mnóstwo fajnych klocków.
Przyjemne.
Natomiast właśnie tu myślimy sobie, ja myślę sobie, że one są fajnie, fajne właśnie też do nauki. Zobacz, masz cyferki, możesz układać literki, uczyć tak naprawdę też.
No,
Motoryka znowu się kłania, prawda?
motoryka, kreatywność, widzę, że magnetyczność ma to do siebie, że ja widzę, że moi synowie zawsze budują konstrukcje niemożliwe, więc jeśli tu mamy dużo małych kwadracików, więc prawdopodobnie da się z tego zrobić taką wieżę dzięki magnetyczności, ma większą szansę na przetrwanie, więc to, to doceniam.
Kreatywność, tak. Mhm. Ja też. Tak. Zgadza się. Mhm.
Myślę, że fajna, fajna zabawka, ale tak jak mówię, no, ja bym ją oddał dwulatkowi i liczył, że dwa trzy lata z nią spędzi.
Max. No pewnie.
Potem na pewno przeskoczy już na inne rzeczy.
Dobrze, powiedz mi tak, yy, gdybyś ty miał wybrać którąś zabawkę dla swoich dzieciaków, to na co byś postawił?
Wiesz co?
Znaczy dla młodszego, bo starszy to już w ogóle inny level.
Dla, młod- dla młodszego, no ja jak mówię, trampolina. No, jest, jest zima, żeby go równać w dół bez placu zabaw, to zrobiłbym mu plac zabaw w dużym pokoju.
Ty trampolina, tak? Dobra. Ja jestem nieodłącznie fanką Magnetic Booków, naprawdę, bo słuchajcie, robią robotę. Naprawdę. I dziecko potrafi godzinami po prostu układać sobie przeróżne historie.
Okej.
Oczywiście Alilo też jest świetne w każdym postaci, a tranki jak się pakujemy i jedziemy.
Okay. Tranki jest dla mnie takim gadżetem celowościowym, podróżnym, w małe, duże podróże.
Tak. Pewnie.
Jak najbardziej, taki super dodatek.
To tak chyba opowiedzieliśmy o tym. Dużo więcej produktów i dużo więcej cudów różnych znajdziecie w naszym sklepie. Dziękujemy Ci, tato, za, za, dziękuję Ci za super męską perspektywę.
Dziękuję pani, pani mamo.
Zapraszamy również do Erwina na tatologie kropka p l.
Tak, aczkolwiek blog mam zaniedbany, głównie stawiam na kanał na YouTubie.
Oglądajcie go na YouTubie, bo mówi dużo mądrych rzeczy. Dziękujemy Ci ślicznie.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Dzięki.